Dziś Państwu udowodnię, że jest to absolutnie niesprawiedliwe, że naprawdę bardzo łatwo wpaść w pętlę kredytową i dzisiaj podam aż 10 takich typowych przypadków. Przypadek 1. Wzorowa uczennica. Tak go nazwałem. Osoba, która pracuje w urzędzie, nie ma zbyt wysokich dochodów, zakompleksiona, wzięła jakiś kredyt na coś, często jest to związane ze stanem zdrowia, musiała się podleczyć, brakowało jej 20 tysięcy, wzięła pożyczkę, okazało się, że brakuje do końca miesiąca trochę pieniędzy, wzięła drugą pożyczkę i dalej zaczęła się w ten sposób rozwijać. Przeczytam Państwu fragment korespondencji, którą dostałem właśnie od takiej osoby. Dorobiła się ona chyba 50 rodzajów zadłużeń. Oto fragment maila od tej pani. Brałam więc kolejną chwilówkę na spłatę jednych i refinansowanie pozostałych. I tak zaczęłam zaciągać sobie na szyi pętlę. Byłam jak w dzikim amoku porażona strachem, żeby się tylko nie spóźnić ze spłatą pożyczek. Brałam te chwilówki regularnie, co miesiąc w tych samych parabankach i czułam się jak wzorowa uczennica, która na czas zawsze odrabia zadanie domowe.